Wracamy do rozdziału dziewiętnastego Ewangelii Świętego Mateusza, werset dwudziesty siódmy. Wtedy Piotr, odezwawszy się, zapytał: oto my zostawiliśmy wszystko i poszliśmy za Tobą. Co więc będziemy mieli? To pytanie trochę brzmi tak: i co ja z tego będę miał, że ja pójdę za Jezusem? Co ja z tego będę miał, Jezu, że ja pójdę za Tobą? A Jezus w końcówce tego fragmentu mówi: i każdy, kto zostawi dom, czy braci, czy siostry, czy ojca, czy matkę, czy dzieci, czy pola dla mojego imienia, sto razy tyle otrzyma i odziedziczy życie wieczne. A wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi. Tutaj powyżej w wersecie dwudziestym dziewiątym, dwudziestym ósmym jest taki fragment. Jezus odpowiedział im: zapewniam was, zapewniam was, że jeżeli za mną pójdziecie, to otrzymacie po stokroć więcej. I często e, my się boimy podjąć taką decyzję, żeby pójść za Panem Jezusem tylko dlatego, że utracimy te nasze bogactwa ziemskie. Tak jakby Pan Jezus mówił tu w tym fragmencie: okej, nie możesz pracować, nie rób tych pieniędzy, przestań się tym interesować, tylko pójdź za mną. I po części, po części jest to prawda, po części Pan Jezus wymaga od nas tego, żebyśmy troszkę więcej uwagi i skupienia poświęcili Jemu i daje nam wskazówkę, że jeżeli pójdziesz za mną, to ja ci nie zabiorę twojego biznesu, ja ci nie zabiorę twoich zdolności, twoich talentów i twojej możliwości zarabiania pieniędzy. Chodzi mi tylko o to, żebyś zwrócił uwagę na to, co w życiu jest najważniejsze, ponieważ twoje skupienie i twoja uwaga w tym momencie są w bardzo złym miejscu. Jeżeli żyjesz bez Boga i żyjesz tylko dla pieniędzy i dla robienia pieniędzy, to twoim Bogiem są pieniądze. W ogóle nie zwracasz na mnie uwagi i nie czerpiesz nauki i nie naśladujesz tego, o czym ja mówię. Ja jestem Bogiem dobrym, ja jestem Bogiem, który pomnaża, ja jestem Bogiem, który prosi rybaków, zarzućcie sieci po prawej stronie, a zobaczycie, co się stanie. I wtedy oni wyciągają pełną sieć ponad ich jakby oczekiwania, prawda? I o tym Jezus mówi. Mówiąc o tym, żeby zostawić dzieci, rodzinę, wszystko, ma na myśli po prostu to takie skoncentrowanie się w głównej mierze na Nim, przy czym nie mówi, że mamy się rozchodzić ze swoimi żonami, że mamy porzucać swoje dzieci. Chodzi o to, żeby kochać Jezusa, a Jezus nas poprowadzi w tym, jak później prowadzić nasze całe życie, nie tylko pod względem rodzinnym, ale pod względem finansowym, pod względem zdrowotnym. Pan Jezus, skoro mówi, że zapewniam was, że to wszystko, o czym tu mówię, wam się wypełni, to tak będzie. Tylko postarajcie się mnie poszukać. I właśnie tu ponownie pojawia się pytanie, czy szukasz Jezusa całym sercem, całym duchem, całym sobą? Ja zadaję sobie to pytanie codziennie, jak ja szukam Pana Boga, ile ja Mu poświęcam czasu, bo pierwsze co, rano, kiedy wstaję, próbuję spotkać się z Panem Bogiem, ale często jest tak, że moje myśli biegną właśnie już do pracy, do zarobku, do obowiązków, do pasji, a nie do Pana Boga. Mały suplement do ostatniego zdania, a wielu pierwszych będzie ostatnimi, a ostatnich pierwszymi.
Nie wiem, czy wielu z Was ogląda różnego rodzaju świadectwa ludzi, którzy postanowili pójść za Jezusem, a byli bardzo w ciężkiej sytuacji, czy to zdrowotnej, czy to finansowej, czy ogólnie jako człowiek gdzieś tam upadli i potem nie potrafili się podnieść, a zrobili to właśnie dzięki nawróceniu się i pójściem, pójściem za Jezusem. Także e, Pan Jezus tu w tym fragmencie mówi, że często wiara tych, którzy w Boga nie wierzyli, wiara tych, którzy byli poza Bogiem, wiara tych, którzy do Boga przyszli, jest o wiele większa od tej wiary, którą niektórzy my mamy przez całe życie, z tego względu, że oni naprawdę umiłowali Ewangelię, umiłowali słowa Jezusa, umiłowali samego Jezusa i poszli za Nim, rozumiejąc, co Jezus ma na myśli, rozumiejąc i doświadczając miłości Pana Boga w swoim życiu, przechodząc już za tą drugą stronę jakby kurtyny, gdzie byli w tym starym swoim życiu, doświadczając tego wszystkiego, o czym marzyli, czego chcieli spróbować, czego chcieli doświadczyć i za czym podążali. Okazało się to wielką pułapką i, i, i czymś, co doprowadziło ich do upadku, więc teraz z wielką miłością wracają do swojego Ojca, wracają do Pana Jezusa i są przed tymi, którzy właśnie wcześniej już w Pana Boga wierzyli. Ktoś się może tutaj po-, o-, obruszyć, że jak to jest możliwe, że czemu, czemu Pan Jezus takich faworyzuje, dlaczego ten, co wierzył całe życie, e, i jest przy Panu Bogu, no jakby jest drugi w kolejce, trzeci. Tu nie chodzi o to, tu chodzi o to, że e, zrozumienie nauki Ewangelii Pana Jezusa i ta miłość, i to wybaczenie, bo Jezus mówi w Ewangelii, prawda, temu, komu więcej wybaczono, ten bardziej miłuje. I tu właśnie o to chodzi. Jeżeli następuje oczyszczenie człowieka, to przychodzi to zrozumienie, przychodzi ta miłość od Pana Jezusa, to człowiek sam z siebie, z jego serca po prostu wypływa ta wdzięczność i chęć bycia przy Panu Bogu. Dlatego tak należy chyba rozumieć ten ostatni werset. Wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem.